Witajcie farmerzy na moim kanale, ja jestem AfterFrag i dzisiaj krótka prezentacja i początek biznesu na mapie Back Roads County. Jest to też mapa amerykańska z płaskimi terenami. Mało jest tutaj takich górzystych terenów. Mamy tam jakieś drzewa i coś do wycięcia, myślę, by się też znalazło, więc jest bardziej obfita niż moja poprzednia mapa, na której grałem. Niestety musiałem tam zatrzymać swoją działalność i przenieść się tutaj. Na tamtej mapie były bugi na zakupionych mapach. Nie mogłem nic po prostu zrobić, ani zaorać, ani wapnować. Nic nie działało na wykupionych polach, więc musiałem niestety się przeprowadzić. No i tak oto wylądowaliśmy sobie na tych wspaniałych ziemiach tutaj. Również podoba mi się tu. Jakiś tam sprzęcik tutaj już powoli zaczynam sobie ogarniać. Jest Azor. Azor pilnuje terenu. Gryzie mocno po jajkach, także nie polecam wtargnąć tutaj na ziemię. Są dwa reflektory, wszystko będziemy widać. Azor ma dobry nos i zęby też. Tu mamy swoją małą chatkę. Zapraszam, zapraszam tędy, proszę. Oprowadzę. Światełko, wszystko działa. Może trochę głośno chodzi włącznik, no ale to Made in Russia, no to dlatego. Tutaj mamy jeszcze na pięterku swój kącik i sypialnię. Jest pecet, wszystko tutaj mam. Tutaj dla, dla gości pokoik, więc możecie śmiało przyjeżdżać. No i co? To was o trochę oprowadzę, pokażę wam, co sobie tutaj zacząłem, co kupiłem. No i tutaj jest biuro firmy. Proszę, proszę, zapraszam. Azor szwenda się i szwenda. No, tutaj jest nasze biuro. Przy okazji mamy tutaj taką halę, gdzie zawsze można coś sobie postawić. Ale oprócz tego, co jest ważne, oprócz wyglądu, na dachu mamy tam solar, który daje nam pieniążki.
co miesiąc te płyty solarne, które po prostu robią energię ze słoneczka i jakieś tam lekkie przychody są, więc zawsze na plus, na przyszłość taka inwestycja. Tam mamy też dwa takie panele solarne. Też tam coś z tego będzie pieniążków, no ale co najważniejsze, to oczywiście produkcja i nasze fabryki. Tu mamy mleczarnię. Tu mamy produkcję wegańskiego mleka, proszę Państwa. Będzie potrzebna nam do tego soja. Tu mamy oczywiście cukrownię, która przyda się nam do wyrobów mleczarskich, a cukier będziemy, w planach przynajmniej, pozyskiwać z buraków cukrowych. Tutaj mamy soję, którą tam już pracownik zbiera, albo już nawet może skończył. Zdążyłem zebrać mu trochę tych plonów z kombajnu, naszą skanią. Wszystko jeszcze na pewno zobaczycie, jak pracuje. No, Zygmunt zostawił kombajn i poszedł znowu na chlanie. No ja wiedziałem, że tak będzie. Nie dokończył roboty i poszedł. Musimy zatrudnić kogoś nowego, bo jeszcze tutaj trochę zostało. Niech to do końca sobie tu skosi, a ja was oprowadzam dalej. Także to są moje dwa pola. Wykupione już. Moja posiadłość. Krwawica. No a ten sobie co sam tutaj wyrósł? Zdep, zdeptł go. No i do tego nie chce się zdeptać. To jakiś rzadko spotykany. Tu oczywiście zasiałem sobie przed chwilą e, trawkę. Nie do palenia, jakby kto pytał, tylko żeby tu tak schludnie, ładnie wyglądało przy mojej firmie, przy moich biurach tutaj, w hali. Więc tu będzie wszędzie trawka. Będzie można ją sobie skosić, aby dać tutaj i żeby krowy mogły se mymlać tutaj. Żeby miały co jeść, no wiadomo. Jeszcze krów sobie nie zakupiłem, bo tego pożywienia dla nich, czyli trawy nie mam. Zanim to wyrośnie, minie miesiąc, a może i dwa. Tu będą świnki pigi. Może nie od razu, ale tak ta przyszłość już jest postawiona. Tu już sąsiad, tu sąsiad ma bawełnę. A sąsiad nie może, nie może mieć lepiej od nas, więc podepczemy mu trochę. <laughs> No, więc tak to się na razie tu nam prezentuje. Nie wiem, czy plac tam jest interesujący, ale pewnie, że wam pokażę. No zapraszam, zapraszam. Widzę, że tylu was przyszło, że już wam pokazuję. Wylane wszystko ładnie żwirkiem, tam betonem białym, jakby kto pytał. N- na wszystko mam papiery unijne. Proszę, proszę, nie gadać głupot. No i tutaj mamy silosy na nawóz i na ziarna. No i tutaj taki na nasze plony. Całkiem sporych rozmiarów. Na pewno nam posłuży. No. Oprowadziłem, pokazałem. W następnym odcineczku na pewno zajmiemy się już zakupem jeszcze jakiejś jednej ziemi. Co nieco tutaj podszlifuję na pewno jeszcze z wyglądu jakieś światła, reflektory, coś na pewno coś postawię. No i żeby Azor miał trochę światła, bo przecież ciemno to jak w... nieważne gdzie. I będziemy zajmować się też buraczkami cukrowymi. No ale tak jak powiedziałem, będzie trzeba kupić jeszcze szybko jakieś ziemię i będziemy działać dalej. To by było na tyle w tym prezentującym takim odcinku, mojej prezentacji, mojej ziemi, mojej... nieważne. Widzimy się w następnym odcinku. Mam nadzieję, że będziecie śledzić rozwój mojej firmy. Firma, jak będzie się nazywała firma? Takie niemieckie, to, to, to trzeba zdjąć. Proszę, to, to nie, to tak to nie będzie. Co do nazwy firmy jeszcze się zastanowię. Widzimy się w następnym odcinku. Dzięki za oglądanie, subskrybujcie. Cześć!